W dniach dwudziestego trzeciego do dwudziestego piątego sierpnia uczestniczyliśmy w siódmej edycji odbywających się w Porąbce Historii Frontowych. W trakcie imprezy wcieliliśmy się w sylwetki grenadierów pancernych Waffen S S z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Pierwszego dnia imprezy przygotowaliśmy dioramę składającą się z namiotów żołnierskich, sztabowego oraz wiaty służącej nam za jadalnię. Głównym akcentem imprezy były jednak inscenizacje. Jako żołnierze Waffen S S uczestniczyliśmy w dwóch sobotnich inscenizacjach. Pierwszą z nich była bitwa pod Falaise, podczas której wcieliliśmy się w żołnierzy dwunastej Dywizji Pancernej S S Hitlerjugend, walczącej z polską pierwszą Dywizją Pancerną. Walki te były jednym z kluczowych epizodów końcowej fazy operacji Overlord. Tłem historycznym drugiej inscenizacji była operacja Market Garden. Tym razem ruszyliśmy do boju jako załoga transportera opancerzonego. Była to największa operacja wojskowa z udziałem wojsk powietrzno-desantowych, przeprowadzona przez aliantów we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terytorium okupowanej Holandii.
Haben jetzt hier feindliche Infanterie.
Impreza była także okazją do wykonania sesji zdjęciowej nad brzegiem rzeki Soła.